No i tu wam powiem właśnie, wbijam się na most Łazienkowski. Oj, właśnie, lecę sobie. Tak powiem wam, że taka jazda trochę jest taka słaba. No bo to wiadomo, że taka i godzina przed ósmą. Ale o poranku widok Wisły, stadionu. Także tak, o, rano oczy nacieszyć widokami. Także jeszcze zostało mi tam może jakieś piętnaście minut jazdy na sklep. Jeszcze jakieś koreczki. No, ale ogólnie, ogólnie spoko. Pierwszy sklep poszedł naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że na drugim będzie ok, nie będzie za dużo zwrotów i się wróci jakoś o normalnej porze na magazyn.